Redakcja arhn kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn dot E U.
Kochani, zbliża się nowy rok i mam tak, że zawsze w okolicach świąt, kiedy można się już trochę rozluźnić i zrelaksować, nachodzi mnie ochota na retro, gdy mam trochę wolnego czasu. Pomyślałem, że w tym roku moglibyśmy zrobić coś podobnego na arhn kropka E U, to znaczy poświęcić ten okołoświąteczny czas, żeby zająć się jakimś małym retro projektem, który kisi mi się w, na liście do zrobienia od dłuższego czasu. Parę miesięcy temu polowaliśmy wraz z redaktorem Kebabem na nowy monitor, ponieważ nasz stary retro monitor zaczął się psuć i trafiliśmy na fantastyczną okazję, gdzie monitor ten sprzedawany był razem z retrokomputerem. I opłacało się po prostu kupić cały taki zestaw bardziej niż szukać osobno monitora. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego zakupu, bo monitor jest bardzo fajny. No i retro sprzęt jest też bardzo fajny. Jedyna wada w tym momencie tego komputera jest taka, że ma tam bardzo stary dysk typu I D E, który działa bardzo powoli, komputer startuje niezwykle wolno, mimo że w środku ma całkiem fajne komponenty, które zobaczycie sobie zaraz y, oddzielnie. I pomyślałem, że ponieważ jest to nasz główny retrokomputer w tym momencie, warto byłoby przetransplantować do niego kilka elementów naszego starego retrokomputera, w szczególności czytnik kart S D, który mógłby posłużyć za zastępstwo dysku twardego. W ten sposób pozbylibyśmy się tego oryginalnego dysku, który no, zaczyna już nie dawać rady i ułatwić sobie pracę w przyszłości, bo te karty S D można szybko wymieniać, wymieniając w ten sposób cały system operacyjny i tak dalej. Więc dziś chciałbym przeprowadzić Was przez ten proces. I tak, w środku mamy Athlona A M D sześćset czterdzieści osiem megaherców i trzysta dwadzieścia megabajtów ramu. To jak na tamte czasy było naprawdę sporo. Z Windowsem X P, Service Pack dwa i tak dalej. Co ciekawe, w środku jest karta sieciowa. Nie jestem pewien, czy chcę ją podpinać, bo Windows X P nie jest dzisiaj najbezpieczniejszym systemem operacyjnym. No dobrze, zapiszmy sobie. Display Adapter Expert, co to jest? Expert dziewięćdziesiąt dziewięć, Expert dwa tysiące. Mamy kartę dźwiękową od Creative'a, to jest ciekawe. W zasadzie już archaiczna sprawa dodawanie karty dźwiękowej do komputera, ale w tamtych czasach robiło to jeszcze sporą różnicę w jakości dźwięku. Nie wiem, który dokładnie model, dlatego po prostu przepiszę, co, co tu podpowiada sterownik. I nasz adapter sieciowy to Realtek R T L osiem zero dwa dziewięć A S. Dobrze, wiemy już, co siedzi w środku komputera według sterownika. E, to teraz musimy zobaczyć, co siedzi w środku tak naprawdę fizycznie, żebyśmy mogli Porównać to, co pokazywał sterownik, z tym, co znajduje się w środku, plus zacząć naszą podmianę komponentów. Bardzo fajna w ogóle obudowa, łatwa do dostania się do zawartości i tak dalej. Oj, oj, wow, to chłodzenie, to, to, to tego to ja się tutaj nie spodziewałem, szczerze wam powiem. Co ja tutaj widzę w ogóle? Olbrzymie chłodzenie. Ledwie mieszczące się w obudowę. Pod spodem tak, mamy kartę graficzną. Mamy naszą kartę dźwiękową, e, sprzężoną tutaj z Telepermit. To jest karta sieciowa na sto procent. Karta pod spodem to... Ach, modem. To jest karta do modemu. Interesujące. Coś, czego w ogóle nie miałbym jak wykorzystać w dzisiejszych czasach. No to jest nasz dysk twardy, czterdzieści gigabajtów, tego będziemy musieli się pozbyć. Znaczy może niekoniecznie pozbyć, może zostać tam, ale nie jako dysk podstawowy. Będziemy chcieli go podmienić z naszym dyskiem na karcie S D. Nie będzie łatwo go wydobyć, tyle wam powiem na pewno. No ale żeby to wszystko zadziałało, będziemy potrzebować dawcy. Być może pamiętacie mój poprzedni retrokomputer. Modowaliśmy go rok, dwa lata temu, pięć lat temu, sto lat temu o czytnik kart S D, który zastępuje mu dysk twardy. To jest bardzo przydatne w kwestii sprzętu retro. Pozwala na szybką wymianę gier, pozwala na szybką wymianę systemu operacyjnego. Sporo użytkowników, gdy robiliśmy to te parę lat temu, twierdziło, że nie jest to dobry pomysł, bo karty S D mają ograniczoną liczbę odczytów i zapisów, zanim zaczynają się uszkadzać. Jest to prawdą, ale nie dzieje się to na tyle szybko, by było faktycznym problemem przy użyciu retrokomputera. Tak, tak szczerze mówiąc, po tylu latach nadal mamy absolutnie zero problemów. Prawda jest taka, kto używa na co dzień retrokomputera? Nawet ja nie. Więc nie jest to na tyle problematyczna sprawa, żeby się tym naprawdę przejmować. Wygoda skorzystania z takiego urządzenia jest przeważająca w tym wypadku. Na potrzeby tego komputera zdecydowałem się zainstalować czytnik z frontu dla łatwego dostępu, ale oczywiście nie jest to konieczne. Bez problemu może być zamontowany również na przykład z tyłu, żeby komputer wyglądał bardziej naturalnie, albo po prostu schowany w środku, jeżeli nie planujemy zbyt często wymieniać karty, albo nie przeszkadza nas, nam otwieranie obudowy za każdym razem. Koszt instalacji takiego gadżetu nie jest wysoki, mówimy tu o cenach poniżej stu złotych, w zależności od tego, czy wyposażymy się w taki gadżet lokalnie, gdzieś z Allegro, czy nawet sprowadzimy sobie z Chin, gdzie będzie to oczywiście jeszcze tańsze.
Minus jest taki, że zazwyczaj urządzenia te nie są wyposażone w taki dock, żeby można było zainstalować je na przykład jako e, stację dyskietek, tak jak ja zrobiłem to tutaj. I w wielu wypadkach będziemy musieli po prostu wydrukować sobie taką obudowę sami w trzy D. Chodź tutaj. Bądź po prostu kupić osobno gotowca. No dobrze, najważniejsze pytanie teraz, gdzie to kurka wodna dać? Być może warto byłoby zainstalować go znowu w napędzie z przodu, ale nie chcę tego robić, bo ten retro, o, tamten komp wyglądał dość niekonwencjonalnie. Ten mimo wszystko ma obudowę klasycznego, fajnego retrokomputerka, więc sądzę, że może lepszym rozwiązaniem będzie po prostu umieścić to w środku, nie przejmować się wyglądem na zewnątrz. Czy dam radę bez odkręcania tego całego ustrojstwa? Znaczy, to chłodzenie, ono się tu nawet nie trzyma, co znacznie ułatwia robotę. Hmm, okej. Widzę, że mamy też taśm dość, żeby przerobić ten dysk na slave'a, więc chyba nie będzie żadnego problemu z instalacją. Na szczęście. Dobrze, dobrze, dobrze. Więc wypinamy taśmę. Chociaż po tylu latach trochę tam tkwi. Ech, udało się. Tak. W to miejsce mogę... Widzicie, jest nawet oznaczona taśma tutaj jako master, trochę dalej jako slave, więc przepniemy ten dysk jako slave, tylko będę musiał sprawdzić, jak zainstalować zworki. Aha, no jumper slave. No i super. Pamiętacie stare dobre czasy, kiedy trzeba było ustawiać odpowiednio zworki na dyskach twardych? Jest. W sumie ta tacka nie będzie nam już potrzebna, a karta bez niej zajmie sporo mniej miejsca. Mamy z powrotem wpięty dysk. Mamy naszą kartę S D. Wystarczy ją tylko tam przepchnąć w bezpieczne miejsce, założyć z powrotem um, wentylator na radiator. Zanim zamkniemy obudowę, podłączymy komputer do zasilania, sprawdzimy, czy Wszystko działa tak, jak powinno. I przejdziemy do instalacji systemu operacyjnego. E, mamy Primary Master, mamy dysk twardy trzydzieści dwa gigabajty, tak jak chcieliśmy. Primary Slave, czyli nasz stary dysk. Mamy czterdzieści gigabajtów. Dokładnie tak, jak sobie zaplanowaliśmy. E, mamy naszego Athlona, mamy napęd dyskietek i powinny nadal dwa napędy C D również działać. Wszystko wydaje się być na swoim miejscu. Idealnie. Zrobiłem szybką ankietę, żeby ustalić, jaki system operacyjny powinienem wrzucić na tego kompa. I sam wybrałbym Windowsa dziewięćdziesiąt osiem, bo to ostatni system operacyjny z pełnym DOSem, oparty o DOSa. I moim zdaniem lepiej sprawdza się w, w misji retro. Ech. Czemu nie chcesz się zbutować? Ale wiedziałem, że jeżeli zainstaluję Windowsa dziewięćdziesiąt osiem, to w komentarzach będą pojawiać się ludzie, czemu nie X P. I vice versa, jeżeli zainstalowałbym Windowsa X P, to ludzie pytaliby, czemu nie Windows dziewięćdziesiąt osiem albo Millennium. Dlatego zrobiłem ankietę na... Jak się wchodzi do BIOSu? Zrobiłem ankietę na arhn kropka E U i dość dużą przewagą wygrał Windows X P. Dlatego taki system instaluję i, i zostawiam ten problem już w waszych rękach. Umywam ręce od tego, że nie jest to wasz system, tylko jakiś inny. To jest śmieszny paradoks instalowania starych systemów operacyjnych. Kiedyś było to bardzo nudne, a dzisiaj z jakiegoś powodu jest fascynujące. Oglądanie instalacji Windowsa X P to jest jakiś taki fenomen na YouTubie. Są kanały, gdzie ludzie na przykład instalują systemy operacyjne i masa ludzi to ogląda na jakichś starych komputerach. Tak jak wiemy, może za parę lat będą popularne kanały z oglądania, jak schnie farba na przykład. Na szczęście do wykorzystania naszego adaptera karty S D nie powinien być potrzebny żaden dodatkowy sterownik. Instalator bez problemu powinien wykryć naszą kartę S D jako dysk twardy. Enter dalej. Badanie dysku. Zgadzam się. I mamy naszą pustą partycję FAT trzydzieści dwa, trzydzieści dwa e, gigabajty. No i mamy nasz drugi stary dysk, partycja N T F S. Zainstalujemy na dysku C bez, pozosta-, bez formatowania, bo mam tam zainstalowanych już kilka gier przygotowanych specjalnie do um, specjalnie pod ten system. Kilka gier już tam wrzuciłem, żebyśmy nie musieli bawić się z instalacją.
No i po prostu bez usuwania danych, które się tam znajdują, instalator powinien dorzucić nasz system operacyjny. Plus jest taki, że karta S D nawet w takim starym systemie powinna być porównywalnie szybka, bądź nawet szybsza niż archaiczny dysk twardy. E, teoretycznie wolniejsza od współczesnych dysków twardych, ale mówimy tutaj przecież o komputerze, który ma już ponad dwadzieścia lat. Pozwólmy naszemu systemowi się instalować, a ja w tym czasie rozejrzę się za sterownikami do tych urządzeń, żebyśmy mogli je zainstalować, jeżeli będzie to konieczne. Taki kadr ze świątecznym instalowaniem Windowsa X P mógłby zastępować te filmy z kominkiem i ogniskiem, które ludzie postują w internecie i sobie puszczają potem w święta. dwanaście godzin instalowania Windowsa X P. Tak, tak się to powinno nazywać i powinna lecieć taka pętla po prostu. Haha, żeby nie było zbyt łatwo, minęło dobre pół godziny, odkąd zacząłem instalować i przestał działać napęd krążków C D, w ogóle przestał odpowiadać, więc wpiąłem na szybko U S B z kopią danych z płyty i częściowo się czyta. Może uda się dostać do, do folderu w ten sposób i odczytać dane z U S B i w ten sposób za... O, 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 o! I to, co się nie udało odczytać z płyty, mam nadzieję, uda się po prostu z... Jest, jest ten plik z napędu U S B. To było karkołomne, bo nie wiedziałem, czy on go wykryje na etapie instalacji wpięcie urządzenia U S B. Ale hej, najwyraźniej zadziałało, więc spróbujmy F I trzysta osiemdziesiąt sześć, tak? F I trzysta osiemdziesiąt sześć. Otwórz. Sprawdźmy. Ha, ruszyło dalej. Już myślałem, że będę musiał wszystko... Coś się zawiesiło z napędem kompletnie, nawet nie otwiera tacki. Ale jest. Uff. Już się bałem, że wszystko będę musiał robić od początku. Potrzebne są pewne pliki z dysku C D ROM. Jakie to są pliki? E X P, ok. Jedziemy. Instaluj, błagam. No i proszę, prawie dwie godziny później jesteśmy nareszcie gotowi do pierwszego odpalenia Windowsa X P.
z karty S D, jeżeli wszystko poszło zgodnie z naszym planem. I wtedy zostanie nam tylko zainstalowanie najświeższych sterowników i jazda próbna. Po rozdziałce zgaduję, że sterowniki zainstalowały się same do naszej karty graficznej. Zapraszamy. Mamy dźwięk prosto z pudełka. To ci ciekawostka. Nie wiem, czy widzieliście przed chwilą takie migotanie na ekranie. To efekt tego, że komputer działa w trochę innym klatkarzu niż nagrywa kamera standardowo sześćdziesiąt F P S. Okazało się, że domyślnie monitor ustawił się na tej karcie graficznej w osiemdziesiąt pięć F P S-ów, osiemdziesiąt pięć herców i stąd też takie niestandardowe migotanie. Oczywiście dziś standardem jest sześćdziesiąt F P S bądź sto czterdzieści cztery, jak ktoś tam woli, ale w dawniejszych czasach, za czasów monitorów kineskopowych, te, te wartości nie były tak ujednolicone. Można je sobie było nawet wybrać z takiej rozwijanej listy i, i dopasować naszą rozdzielczość i częstotliwość odświeżania do tego, co preferował nasz monitor. No ale hej, jesteśmy nareszcie w, wewnątrz systemu operacyjnego. Zapraszamy. Mam nadzieję, że... Proszę bardzo. Jak pięknie. Widzę, że trochę nam ucieka za ekran. To sobie zaraz dostosuję prosto z menu, ale na razie pierwszą rzeczą, którą chciałbym zrobić, wiesz, może, może warto by było z takimi rzeczami jak pozycja wyświetlacza na przykład, nikt się nie musi, kurczę, przejmować. Trochę inne czasy, nie? Szybko zaktualizujmy sterowniki do najnowszych wersji. W tym czasie sprawdzę, czy nasz dysk twardy faktycznie jest wykrywany prawidłowo. Mamy dysk C, trzydzieści gigabajtów wyświetla wolnej przestrzeni, trzydzieści dwa jako niesformatowany, więc to wydaje się być w porządku. Pokazuję go jako High Speed S D to C F Adapter. Wszystko działa. Działa tak jak należy. Sterowniki A T I Windows X P, żebyśmy mieli najnowsze drivery i odpalimy jakąś grę na próbę. Hej, Unreal działa.
Leżę. Kurnik.
Po pierwsze, potrzebujesz pieniędzy. Kliknij na połyskującym złożu złota. Chochliki zaczną kopać na wyznaczonym obszarze.
Ech, klasyk, klasyk.
One, fight!
Działa jak marzenie. Działa i to naprawdę bardzo dobrze. Jak oczekiwać należy od komputera z epoki. Poszło tak z grubsza, bezproblemowo, pomijając fakt, że zawiesił mi się napęd C D po drodze i musiałem odratować trochę sytuację, ale jak widzicie, wszystko działa. Mamy nasz nowy dysk tutaj, mamy nasz stary dysk tutaj. Gry, mam tu jeszcze jakieś gry, mam Another World, mam Liero, więc stary dysk działa, nowy dysk działa, co jest najważniejsze. Proszę bardzo. Wszystko działa jak należy. Połączenie nowej technologii ze starą technologią. Mam nadzieję, że było to dla Was doświadczenie równie relaksujące, co dla mnie. Nie pozostaje mi z tej... Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam w tym momencie wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Dużo radości, mam nadzieję dużo relaksu. I zobaczymy się ponownie już wkrótce w bardziej klasycznych materiałach, ale czuję, że potrzebowałem czegoś takiego, by móc osiągnąć świąteczny zen. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!